No dobra, a jednak kolejny filmik, tak znowu zaskoczenie, tak znowu kolejny materiał, oczywiście tak też ogłoszeniowy, tak dotyczący naszych twórczych spraw, tak ogłoszeniowych oczywiście, bo ten filmik będzie na YouTubie, oczywiście, ale go wydam dopiero w czwartek, tak, bo wiecie, że jutro wydaję to, pojutrze wydaję to, a potem jak będę mógł, tak, to wtedy wydam ten filmik, jak i ten poprzedni, bo ten poprzedni filmik oczywiście, bo macie jeszcze też inne filmy ode mnie, oczywiście jeszcze inne filmy będą, bo te macie już wydane, te filmiki, oczywiście te, co będą jeszcze na YouTubie, z tego jakiś czas to będą. Ale wiecie, że te poprzednie filmiki, jak też ogłoszeniowy, też twórczy, tak, też informacyjny, macie na rolce tak zobaczenia, bo na YouTubie on dopiero będzie, tak, ten też dopiero będzie na YouTubie, ale na rolce na Instagramie już ten filmik jest dostępny do oglądania, tak, nie wiem, czy ktoś widział, nie wiem, nie zaglądałem jeszcze w rolki, ale zachęcam do zobaczenia, tak, bo filmik tam poprzedni jest na temat też wariantu Official Cover, tak, też właśnie jest na rolce, więc zachęcam do zobaczenia, bo to tam jest w razie czego, tak, zresztą relacja z tym filmikiem też tam jest w razie czego na Instagramie, więc w razie czego to wydane macie, więc zachęcam do oglądania, tak, i udostępniania oczywiście tego filmu. Na YouTube on będzie, tak, ten filmik też będzie na YouTube, jak będę mógł, to wtedy ja te filmiki wydam na YouTube, tak, bo to, co ja wydam na YouTube teraz w najbliższym czasie, to ja wydam, spokojnie, to nie zginie, tak, wydam w tym to, bo to też wydam, oczywiście, bo to nagram i wtedy to wydam. Ale po kolei, tak nie wszystko naraz, tak nie wszystko od razu, a ja to wszystko to sobie muszę wydać w tym czasie, to ja to wydam, tak więc spokojnie to nie zginie, tak. Bo ten filmik też będzie na YouTube, spokojnie, tak dzisiaj go na Instagramie dostaniecie, dzisiaj na Instagramie go dostaniecie, otrzymacie oczywiście, a tam pojutrze, tak czy po pojutrze na YouTube, dobrze? Bo ten filmik dotyczy innych spraw, tak jeszcze innych, bo dotyczył nóż, tak jest znowu Szkoły Tła, oficjalna płyta oczywiście i są utwory te, o których ja w ogóle nie mówiłem, kiedyś o nich mówiłem, ale bardzo dawno temu, więc warto do nich wrócić, bo one też są ważne, a na stronie one są wirtualnie, tak są na stronie, były jakieś linki, posty, relacje, tak, więc posty na blogu też były jakieś na temat tych tracków, więc tutaj sobie porozmawiamy, czyli tutaj zachęcę do słuchania tych utworów, to zachęcam, trochę o nich powiem, tak trochę powiem, trochę, bo do słuchania je macie, oczywiście na Instagramie też były jakieś wydane na YouTubie, na stronie, ale jeszcze raz o nich powiem, tak, bo warto odnowić, tak, a też są ważne ery, tak, wariantów do nich nie ma, tak, tutaj teledysków nie ma, tak, ale fizycznie do kupienia jakieś będą, więc wiadomo, że do słuchania one są, więc wiadomo, że na temat ich tak też tu będzie wątek, tak, bo w ogóle o tym nie mówię, nigdy. Kiedyś mówiłem, a teraz czas do tego wrócić, nie? No właśnie, bo to też jest ważne, więc rozumiecie. Bo tutaj co do tych właśnie zapisów, tak, na naklejki, tak, na warianty ewolucji korzeni, czy właśnie herbaty refleksji, ja do tego też wrzucę, tak, tylko nie dzisiaj, dzisiaj tego nie będzie, tak, dzisiaj tego mówił nie będę, ale wiecie, że to też jest ważne, tak, bo to też dotyczy tych wariantów. Zresztą na temat tych R, tak, były też osobne filmy, tak razem, tak, warianty macie na YouTube, na stronie, na Instagramie, częściowo tak, bo na Instagramie macie wstępne płyty, ale warianty macie na stronie i na YouTube, to wiecie. Więc zachęcam do słuchania, tak, streamingu, tak, udostępniania, słuchania, to są albumy, tak, warianty to są albumy, ewolucja albumy, to herbata, refleksja albumy, zachęcam do słuchania oczywiście, więc zachęcam, bo na temat tego tutaj mówić nie będę, nie, na temat tego nie, bo wiadomo, że 6 edycji to wiadomo, o osobnych pudełku, tak, herbata refleksja też 5 wariantów, coverów w osobnych pudełku, tak, takiej folią, CD winyle, brzoza torba oficjalnego wariantu, herbata w akcji, tak, brzoza torba do oficjalnego wariantu, tak samo bez korzeni, tak, nie do wariantów tylko CD winyle, tak, takiej folia, tak, w środku, tak, do danego wariantu, 26 utworów na spisie, tak, tutaj 5, tutaj 13, tutaj 26 oczywiście, na winylu status B, tutaj, tak, tutaj 7, tutaj 6, tak, tutaj 13, tutaj 13, oczywiście edycji w razie czego. No i oczywiście 6 edycji, tak, i to wszystko, tak, bo brzoza torba będzie do oficjalnego wariantu, tak, czyli nie do One Song, nie do One Flowers, tylko do oficjalnego wariantu, a do wariantów okładkowych, tak wiecie jakich, to w tym One Act, bo to też jest album, fizycznie osobnych w pudełku, tak, 6 wariantów, 6 edycji, 6 edycji, tak, z tego 6 wariantów, tak, osobnych w pudełku, tak, brzoza torba, kasetek nie będzie, wiadomo. Filmu montażowego do Obraz Korzeni nie będzie, tak, oczywiście wiadomo. Filmu montażowego nigdy nie planuję, tak, chyba że jest jakiejś innej ery, zarówno From the Vault, ale nie planuję, tak. Bo to też jest ważne, tak, ale o tym mówić nie będę, tak. A dobra, więc w razie czego tam to jest powiedziane, tak, wszystko powiedziane, więc możemy lecieć z tymi rzeczami, tak, bo tak mówię, bo posty na YouTubie oczywiście macie dodane nowe, tak, w tym macie jeszcze szósty filmik, bo macie jako dodatkowy, tak, bonus ode mnie, tak, szósty post, tak, na dzisiaj na YouTubie macie właśnie linkowy z tym filmikiem do Duszkowy Tła Official Cover, tak, więc wiecie, czego to macie to linkowo, tak, bo opis został ten sam, oczywiście, ale link jest, tak, bo w razie czego wy na relacji i na filmiku macie te posty, zresztą macie jeszcze posta łączonego, tak, więc wiecie, że ja dałem te posty, prawda, dałem do obiecane, dałem ten szósty, więc to dałem, tak, jutro wiecie co dam, tak, z postów, na jutro też są posty planowane, jakie filmiki będą jutro i na YouTube, to wy też wiecie, tak, bo 5 filmików, tak, 5 filmów, w tym jeszcze te 5 utworów, bo tutaj nagram drugą część, oczywiście, ale wiecie, że ja jutro wydam na YouTube, tak, z Duszkowy Tła Official Cover, 5 utworów, czyli 5 tutaj, 5 jutro, 5 pojutrze, czyli te, co ja nagram dzisiaj, tak, dokończę nagrywanie, druga część materiału, tak, to ja to wydam pojutrze, tak, a to, co jutro ja wydam, to będzie to, co ja nagram wcześniej, czyli od Flora, tak, do Ugryziony Wieloryb, tak. Więc spokojnie to będzie, wtedy to nie zginie, tak, dobrze? Bo tutaj to jednak dziś, tak, bo macie post z kartką, macie notnika, jeszcze macie na stronie to, na YouTubie to będzie dopiero spokojnie, tak, właśnie tylko post jako z YouTube'a, tak, na stronie to macie, to też dodałem oczywiście przed chwilą, bo z paniem nagram resztę materiału na official cover, czyli 10, 5 tracków, prawda? Czyli po prostu te 10, żeby było 10 tracków, nie? Bo materiał zawiera 10 utworów, więc wiadomo, 5 jest nagrane, 5 nagrane, macie rację, łączone sety, ale to ja nagram też, bo jak ja to nagram, tak to wiadomo, że ja dam i relację, i albo filmik, albo też, albo to dam w secie, tak? Albo to, albo to. Relację na pewno dam, a czy dam set, a czy dam to w secie, czy osobno, tak, czy filmik, zobaczę, tak, bo albo filmik będzie z tego, tak, albo set, dobrze? Czyli coś jeszcze inne rzeczy w secie, ale to też, tak, wtedy te 5 nagrań, prawda? Więc to, co ja nagram z paniem, tak dzisiaj to nagram, tak dzisiaj miałem to robić jutro, ale dzisiaj nagram, zrobię to dzisiaj, tak, za chwilę idę iść na kolację, tak, ogarnięcie wieczorowo, tak, za chwilę ogarnianie, oczywiście, dzisiaj jest środa, więc rozumiecie, ale spokojnie, to co, jak ja obejrzę giniarze, tak, skończę giniarze, tak, to wtedy ja ten materiał nagram do końca, tak, i wtedy dam znać, że to nagrałem, tak, no i to wszystko, tak, bo to wydane to będzie, tak, bo post linkowy i link na stronie to będzie dopiero jak ten wariant wyjdzie, to wy wiecie, nie? Bo opis finalny będzie od razu, tak, finalny opis, chociaż nie, bo opis będzie Nie, bo za drugim razem finalny, za drugim razem finalny, a wiecie, że jutro, tak, jutro je dam pierwszą wersję opisu, pierwszą wersję, a potem finalną wersję, czyli drugą wersję. I to wszystko, tak, bo post linkowy, link na stronie, tak, to wiadomo, tak, available now, tak, wszędzie i to wszystko, tak, bo wydane to będzie, spokojnie, że nie zginie, tak, ja już materiał jest nagrany częściowo, więc spokojnie, tak, ten materiał będzie, tak, official cover, tak, prezent z Prima Aprilis, prawda, prezent ode mnie, czyli 10 tracków, tak, 5 tracków, tak, 10 tracków, wiecie, że fizycznie ten wariant będzie, tak, osobno i razem, tak, oferta, bo oficjalny dróżkowy to tak, oficjalny dróżkowy, to co mówiłem, prawda, to co powiedziałem oczywiście tam na poprzednim filmie i to co mówiłem chyba też ostatnio, tak, jak był ten temat, tak, tego wariantu, prawda, wczoraj, czyli wczoraj, standard CD, tak, oraz winyl, tak, 10 tracks z takiemi fotkami, czyli fotki tutaj na CD, na winylu to same, tak, bez torby do tego oficjalnego wariantu nie będzie, ale oczywiście do wariantu official cover to do tego torba i bluza będzie, tak, z zakładką albumową i będzie oczywiście CD winyl, czyli też 10 tracków, tak, też na winylu side B5 tutaj, 5 tutaj, bo tutaj też side A, side B5 tutaj, 5 tutaj, oczywiście listing nie będzie czego tą ale macie wydane. Zachęcenie, bo na stronie, na Instagramie, na YouTube była jakaś wydana, kiedyś została wydana, tak, i ona też jest ważna. Moje dróżki życia, prawda, pozytywne, złe życie, tak, dobre życie, tak, negatywne, różne doświadczenia dróżkowe, tak, dróżkowe życie, tak, moje, tak, więc zachęcam słonia, oczywiście też ważna era, bardzo cenna, tak, oczywiście też zawiera ważne piosenki tradycyjne, więc zachęcam też do słuchania, do kupienia fizycznie to będzie tutaj w tej formie i w tej formie, tak, bo 10 utworów to wiadomo, tak, zapisanka jest też oficjalnie oficjalny, tak, że oficjalkowe to oficjalkowe, tak, że 10 tracków, tak, fotki w środku, te są na wariant CD winylowe, tak, kasetki nie będzie, wiadomo, ani do tego, ani do tego, ale być to będzie, tak, więc spokojnie to oczekujcie, bo to będzie, tak, jutro wydam połowę i pojutrze wydam połowę, wtedy dam post linkowe, tak, link na stronie i to wszystko, tak, no. Bo tak samo w przypadku właśnie Lut and Wod też oczywiście, ale mi chodzi o Magic Cover, nie? No właśnie. Więc jeszcze to będzie, dobrze? No. Bo to do tego tak to właśnie, bo utwór właśnie rano i wieczorem to też są ważne ery, oczywiście jakieś były wydane na Instagramie, tak na stronie na YouTube, tak linki, tak opisy, tak były posty na blogu, tak jakieś tam na temat były filmiki, tak twórcze z tymi erami. Wariantów okładkowych do tych utworów nie ma, wiadomo, to są ważne ery, też ważne ery, oczywiście to co moja rzuty na rano i wieczorem, tak, to czego nie zdradzam prywatnie, to właśnie macie na piosenkach, tak, to już się, bo to się liczy i nie liczy, ale to są wydania, tak, bardzo ważne, bo rano out now, tak, wieczorem out now, here, tak, bardzo ważne ery, tak, streamuj, udostępnij, oglądaj, tak, słuchaj, bo dokładnie fizycznie CD winylowe warianty będą, bluza torba może być, tak, do tego i do tego, do okładki albumowej, tak, może być bluza torba do rana wieczorem, tak, może być, kasetek nie będzie, wariantów okładkowych nie będzie, nie ma teledysków, nie ma album wersji, tak, w przypadku lód, zachęcenia lód jest ważniejszy niż to, wiadomo, lód jest o wiele ważniejszy, o lodzie mówił nie będę, o lodzie mówił nie będę, powiem jeszcze o tym i o tym, ale lód wiecie, że jest najważniejszy, nie? Tak samo ważne jak wodna linia, sztorm czy czyste, nie? Czy wodny brzeg, nie? Bo sześcioutworową epkę macie do słuchania z wodnym brzeg jakieś na YouTubie, na Instagramie, na stronie, nie? Jakieś była wydana, nie? No.
No dobra, więc fizycznie na stronie takiego jak po samym roku wydam, bo produkt wydaniowy tego i do tego, do tego, do tego jest, bo opisy są te same, tak, tutaj to jest opis, tutaj opis, tutaj linki, tutaj linki, filmiki, tutaj, tutaj, tak, filmik, tutaj, tutaj, jakieś były na Instagramie, tak, na YouTubie, na stronie. Zachęcam do streamingu, tego słuchania, oglądania, udostępniania tych utworów, bo też są ważne wydania, też jest bardzo cenne ery, tak, bo rano, tak, oczywiście, do kupienia fizycznie za tą cenę, wiecie, że te ceny na rano, na CD, na winyl, tak, na wieczorem też, na CD, na winyl, tak, ta cena jest na cenę wariant, tak, na ten i na ten, na ten utwór, na ten jest here, właśnie czego są na wariant CD winylowy, tak, ta sama cena, tak, bluza torba też, bluza torba wiecie, że to jest z tą samą ceną, czyli bluza torba do tego i bluza torba do tego z tą samą ceną, tak, 4,99, o ile pamiętam, chyba się nie mylę, chyba 4,99 mi się wydaje, nie? No właśnie, i to, i to, nie? Więc, bo fotki w środku to wiadomo, tak, na GG i folia, tak, że utwór proszę to i to, tak, zarówno rano, jak i wieczorem, dobrze? Więc to słuchanie to macie i zachęcam, bo to też jest ważne, dobrze? No. A do tego, tak, to słuchanie, bo to już o tym też mówił, były filmy, tak, były osobne filmy, były razem filmy, były filmiki twórcze, tak, na stronie TR jest fizycznie, oczywiście wiem o tym, osobno wariant też macie do słuchania też to osobno, tak, na Somali Fedis macie na Creativity, do kupienia będzie na tym, na tym i na tym, wiadomo, tak, ale na tym ta też będzie do kupienia, bo to też jest studyjne wydawnictwo epka, tak, bardzo ważne, studyjne, zresztą post linkowy z tą epką też było jakiś czas temu, prawda, zrobiony, filmik twórczy też był z tym, więc rozumiecie. Jest na YouTube z opisem, no, produkt wydaniowy, tak, po blogu, tak, materiały, tak, na YouTubie, na stronie, Instagramie, tak, były posty relacje, więc wiadomo, że to jest ważne, osobiste, tak, życiowe, tak, bardzo ważne, era, czułonóż, tak, From the Vault, więc zachęcam słonia, bo epka studyjna czteroutworowa do kupienia będzie, tak, okładka albumu z tak, bo bluza torba do okładki albumowej epki będzie, tak, do wariantów obecnych czułonóż nie będzie bluza torby, oczywiście chyba, że będzie, już nie pamiętam, co ja mówiłem tam, ale bo wiecie, że do okładki bluza torba będzie, tak, do okładki epki, tak, czyli właśnie jest wydana epka, tak, cztery utwory, oczywiście, bo spis cztery utwory będzie, zapisany Vault, tak, na wariancie każdym, tak, zapis 1, 2, 3, tak, bo na naklejce zapis, że epka proszę to i to, tak, że zawiera to i to, cztery tracki, także zapisany Vault na każdy cover, bo wiecie, że zapisy coverów nie tylko na osobne warianty, nie tylko na CD, winyle, osobne warianty, nie tylko na to, nie tylko Collection Experience, tak, ale bo na tym nie będzie Collection Experience, bo okładkowych wariantów do tej epki nie ma, ja robił nie będę okładkowych wariantów, bez przesady, jakby to wyglądało, tak jak mówiłem kiedyś, ale oficjalna epka do słuchania jest i do streamingu to jest, tak, do udostępniania, oglądania, słuchania, tak, proszę bardzo, słuchajcie, słuchajcie, streamujcie, proszę bardzo. To też jest ważna era, tak, bardzo życiowa, tak, odnowienie ery, tak, też życiowa, tak, bardzo, więc zachęcam jak najbardziej, bo dokładnie fizycznie cztery utwory będą, tak, CD, winyl, kasetki nie będzie, tak, bluza torba będzie, CD, winyl będzie, w środku to, co ma płyta i nie CD, winyl, tak, okładka albumowa tu, tak, i folia, tak, cztery utwory, tak, zapisany Vault i na naklejce, tak, zapisany Vault, coveru, tak, i na naklejce i z tyłu, tak, cztery utwory i to wszystko, tak, no. Bo dosłownie to jest, tak, więc czułonóżczek, From the Vault, Out Now, it's here i to wszystko, tak, no.
Bo co do tego, tak to na kanale też macie, bo ja mówię o tym, mówię o tym, mówię o tym, oczywiście, bo to dopiero będzie, tak, to ja nagram do końca, to macie wydane, spokojnie, to tam jest. Bo na kanale macie też filmiki, macie posty, tak, macie dużo postów, tak, dużo filmików, tak, warianty albumowe, singlowe, które e-bookowe, tak, więc zachęcam do słuchania wszystkiego, tak, bo macie skrócone stafy do widokrzeństwa, tak, macie Friend macie etapy, ewolucję, tak, właśnie macie herbata flexi, macie życiowe porządki. Te płyty też macie częściowo też na Instagramie wydane i na stronie, tak, ale macie, wiecie, że warianty są na YouTube i na stronie tylko, nie? Ale na Instagramie są poszczególne warianty, bo ja wiem, że na Instagramie też są warianty, wiem o tym, ale nie wszystkie, tak, wszystkich nie ma wariantów, bo ja wydał wszystkich nie będę. Ja wam mówiłem dlaczego, nie? Kiedyś, no właśnie. Ale jakby nie wszystkie warianty, wszystkie co do jednego, tak, macie na YouTube i na stronie, tak, z wszystkich płyt, tak, wszystkich płyt. Wszystkie nie mają wariantów okładkowych, ale część ma, prawda? Zresztą większość jest, prawda? No właśnie. Ze singli też cinkopis, tak, to było inaczej, czy właśnie nie, przykro mi, nie ma wariantów, ale zimna herbata na pewno, bo to są oficjalne warianty, ale bo do nich, do przykro mi, do zimnej herbaty okładkowych wariantów nie ma, ale do cinkopis było inaczej, długopis, no do tych utworów już są warianty, nie? No. Więc, czy na granicy, nie? No właśnie. Więc do słuchania to macie utwory, macie osobno, tak na widok królestwa, tak macie na wersję, tak, oczywiście, bo wydane wszystkie wydawnictwa na YouTubie macie, były też posty linkowe były, tak częściowo, posty linkowe tam są, tak, linkowe tam są, co tam jeszcze, twórcze są, tak, wiadomo, tak, growe są, tak, to nie odchodzi, tak, to jeszcze będzie. Zresztą kanał zawsze będzie ze mną, chyba że go mi usuną, ale mam nadzieję, że nie. Więc w razie czego kanał tam jest, tak, zachęcam do zobaczenia, tak, mojego kanału, Niewinny Zraniony, zobaczenia na YouTube, tak, wiem, że oglądacie, wiem, że słuchacie, oczywiście, ale kto jeszcze nie widział, proszę bardzo, zachęcam do zobaczenia, bo dużo filmów, tak, subów, wiem, że słuchacie, tak, wiem, że mogę nawet zliczyć, oczywiście. W biografii wiecie, że macie nie wersję tak, wersję tak macie wydane, słuchania, oczywiście macie wydane wersję tak, ale mi chodzi, na Instagramie też w większości wariantów, ale mi chodzi o to, że macie album wersją tak, macie link do Lud dysków From the Bot, oczywiście w ogóle macie też na album wersję, zachęcam do streamingu tutaj, to fizycznie tej wersji nie ma do kupienia, ale to jest album, tak, płyta, więc zasłania całości, tak, tutaj, tutaj zachęcam do słuchania. Macie Zimna Herbata link, tak, macie Produkt Kryształ Życia, macie link do streamingu Video Mix, tak, czyli do filmikowej ery, zachęcam też oczywiście, bo to jest ważne, to jest ważne, to jest ważne, wiadomo. No i no wiadomo, i to wszystko. Tak, bo to, co ja chciałem tutaj przekazać, tak wszystko powiedziałem, tak, bo o tym powiedziałem, o tym powiedziałem, o tym powiedziałem, tak, to ja nagram, tak, to ja nagram do końca, to fizycznie będzie z oficjalnego wariantu, z oficjalnego coveru wiecie co będzie, z Magic Cover też wiecie co będzie, design w razie czego, i to wszystko, tak.